Oglądając swój kanał na YouTubie, zauważyłem, że nie było żadnych horror gierek, więc postanowiłem, że tym razem dam jakąś horror gierkę, żeby było chociaż jakiś fajny klimat, więc zapraszam, subik na kanale, łapka w górę, co mnie bardziej zachęca do nagrywania, więc co, zapraszam do odcinka. Laundry Night, nie wiem, gra, która robi sobie pranie o trzeciej w nocy, a aktualnie jest 10:45, czyli tak zwana 10 w nocy. I teraz musimy sobie włożyć to pranie. The washer. To pranie musimy wsadzić do pralki. Wsadźmy, nie wiem, może sobie tutaj. A wsadźmy sobie tutaj. Ja sobie to wsadzę tutaj. Dobra, D1, czyli ten wizir tak zwany.
Czy nowy skoncentrowany Vizir usunie brud lepiej niż tańsze proszki? I co pani powie na taki brud?
To będzie trudno doprać.
A może spróbujmy czegoś trudniejszego? Porównajmy tańszy proszek z nowym skoncentrowanym Vizirem.
Tańszy proszek nie doprał.
A nowy skoncentrowany Vizir?
Niesamowite! To jest całkiem białe. W tańszym proszku prawdopodobnie wyprałabym to jeszcze raz.
W tańszym proszku możesz wyprać taką ilość prania, a nowy skoncentrowany Vizir wypierze o 30% więcej prania w tej samej ilości proszku. Nowy skoncentrowany Vizir.
No właśnie, tak będziemy sobie czekać. Dobra. Zrobimy sobie kolejne pranie. I dołożymy sobie tego wizirku. I znowu. I to wszystko jest znowu pranie? Jezus Maria, w domu się chyba dzieci narodziły. No dobra, przejdziemy sobie tutaj. A, co? Jak ja debil. Ja chciałem wizir wziąć, a nie... Jezu, ja chciałem pieniądze wsadzić. Jezus Maria. Dobra. To musimy sobie teraz poczekać. A jeżeli chodzi o... Kto normalny idzie do pralni o 23 w nocy? O 23. No kto normalny idzie do pralni o 23, no. Hello. Dobra, tu jest radio, które możemy sobie porobić coś. I tak będziemy sobie czekać. Jak to pranie się tutaj robi.
No właśnie, czyli tak. Jest 10:59, 23:59. Data? Co? A, 22:59. Ustawimy sobie tylko pranie. I zobaczymy, co się stanie. Niech tylko to się zrobi i jedziemy stąd tym samochodem. Róbcie szybciej, bo ja chcę do domu jechać, zaraz będzie 23, a ja tutaj do północy ja nie będę siedział. Bo sobie postoję, bo może ten czas będzie szybciej szł. Fajne radio. Nie wiem. Co najwyżej. Poustawiam sobie to. Tak, ja nie będę. No właśnie. No to zaczynamy. Trzecia w nocy, no. No co? No dobra. A no mam ciary, no. Co to? Jejku. Nie. Jesteśmy sami? Kolejną noc? Okej. Okej. A to nie mogę, bo... No. No nagle jest, co? No chyba, że to muszę wsadzić. Tam. No nie, bo ja tego nie zrobię, bo... Mhm. Nie... A to tak ma robić? Czy... No, powiedzcie, że te... No, pierwszy raz to gram. No, zrobimy to jednak szybciej. I no, kurde, no nie mogę wyjść, no. <laughs> Tak, no to... No to gorzej. Nie, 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 nie zostaw mnie w spokoju. To jest ta kobieta? Możliwe, ale... Nie chcę spadać stąd, ja nie mam... Otwórz...
Otwórz to. Dobra, idziemy stąd szybko. Ja mam siłę. Jak to? Oj, ja... Jakie... Ja ten rej. No, tak jak sądziłem. Demonie, możesz stąd wyjść? Ja tylko przyszedłem. O, ale fajny kotek, ale w ogóle co tu się dzieje? O kurde. No to jeszcze gorzej. Co tu mam robić? Aaaa! Ja pier... Bierz te klucze, bierz te klucze i idziesz stąd. Do samochodu, chyba to są klucze samochodu. Ale co chodzi z tymi kluczami? Oh my god, ale fajnie. Okazuje się, widzowie, że to trzeba, że jest mgła bardzo gęsta i już, żeby wrócić do domu i muszę znaleźć telefon, żeby zadzwonić pomoc. Tylko skąd ja się wezmę, po co mam klucze, to właściwie to ja nie wiem, po pierwsze. A po drugie to... Dead, no. Czekaj, a to nie jest tak, że to jest pod gdzieś... O. Tutaj należy pamiętać, że do wolności pojemnik na śmieci może być otwarty przez tylko menedżer. O, aha, dobra, czyli... Śmietnik? Co ty powiesz? Ten? Nie, chyba tamten drugi. Śmietnik. O, siema. Jeżeli... O. W ostatniej chwili w pobliżu naszej ulicy grasuje opuszczona pralnia. Mimo że tam są wszystkie pralki, które są sprawne i pewna kobieta se poszła do niej pralni i zobaczcie, co ona nastała w tej pralni, bo to jest po prostu do niedowierzania, że jakaś kobieta tam jest. I nie wiadomo, ale została zagrodzona przez policję, więc nie wiadomo, znaleźli tak samo człowieka w śmietniku, jak teraz widzicie, więc nie wiadomo i proszę państwo nie wychodzić z domu do tej pralni, jechać do miasta. Ten teren jest zakazany na jakiś czas.